O nie, jest znowu do pracy. O nie, muszę robić śniadanie. O, jak ja nienawidzę poniedziałku. Michał, budź się! Co? Nie budź mnie. No, poniedziałek. Do pracy, do pracy. Aha, tak, tak. No, to może byś się ubrał i może byś obudził dzieci. Ja mam budzić dzieci? Ach, dobrze, ja obudzę. Dobra, dobra. Znowu w to? Jak ty się ubierasz do pracy, chłopie? Mówiłam ci, że w tym brzydko wyglądasz. Trudno. Rób herbatę dla dzieci przynajmniej. Dzieci, wstawać, wstawać. Ech, Lilka, budź się. Niedziela. Nie, poniedziałek. Ubieraj się do szkoły. Co tu robi twój bidon? Dobra, nieważne, pakuj go do plecaka i pakuj się do szkoły. Czemu się wczoraj nie spakowałaś? No bo nie wiem. W sumie. Ej, dobra, nieważne, Janek, budź się. Ten dzisiaj niedziela. Nie, jest poniedziałek, budź się, ubieraj się do przedszkola. Lilka ci na pewno pomoże coś wybrać. Julka, ale dzisiaj, nie, dzisiaj jest poniedziałek. <laughs> Ubieraj się do szkoły, pakuj się. Nie wiem, czemu się wczoraj nie spakowałaś, ale dobra. Dzieci niech śpią. Potem je do żłobka, ojciec zawiezie, dobra. Dziewczyny, budźcie się, Lenka i Hela. Ale nie, dzisiaj jest poniedziałek. Skąd wiedziałaś, co chcę powiedzieć? No bo wszyscy to mówią. Aha, nieważne. No, do szkoły. Już. A gdzie jest Heli plecak? Nie wiem w sumie. Dobra, spakujcie się do jednego w szkole, poszukacie, może zostawiłyście. Dobra. Zejdźcie zaraz na śniadanie. Już macie być gotowi. Lila, no to w co mam cię ubrać? Nie wiem, w co ty lubisz się ubierać. Lubię się w to ubierać. No to idź w tym i w tej czapce możesz sobie iść. Nie, bo głupio nie wyglądam. Dobrze, no to w tej, nie idź w tej. No i idź tam do mamy już. Okej. Teraz ja się muszę ubrać. A, w co ja muszę się do szkoły ubrać? Znaczy jeszcze do przedszkola tak naprawdę, no jakby... Nie wiem, jak to powiedzieć. Do zerówki.
O tak, w to. Nie do zerówki. Ja chodzę jakby do pierwszej klasy. Wiem, że ja zdawałam jakby testy takie pływackie, ale to od drugiej klasy jest i to jakby w tej pierwszej klasie się uczy pisać literek, cyferek i tak naprawdę nic, tak jak w zerówce trochę. No, a od drugiej klasy u nas w szkole się zaczyna taka nauka bardziej. No dobra. Papa kasztanek. Dobra. Co ja muszę brać do szkoły? O, mój piórnik. Oj, nie mieści mi się. Dobra, wezmę mój długopis i mój ołówek. Może tyle wystarczy. Pomyślimy potem nad nowym piórnikiem. A mój kryształ w ogóle. Telefon nie biorę, ale biorę popisa do szkoły. Pokażę dziewczynom. Okej. Stąd nic. Dobra. Sorry, kasztanek, muszę iść do szkoły. Jak ja nienawidzę chodzić do szkoły, muszę się jakoś ładnie ubrać, żeby być slay. Dobra. Znaczy nie w sukienkę. Dzisiaj mam WF, niestety, no trudno. Muszę być slay. No nie mam slay rzeczy. Dobra, to jest nawet spoko, ale to nie slay. Ani pro, ani nic. No trudno. No to biorę telefon. Zeszycik. Gdzie jest mój strój na WF? Chyba w sumie ten, co na akrobatykę, ale gdzie on jest? Dobra, jest. No, dobra. Nie, dzisiaj nie ma WF-u. A dobra, trudno, potem idę tylko na akrobatykę. Okej. Mój piórniczek piękny. Ech, dobra. I tyle. Nie lubię do szkoły chodzić. A kto lubi? W sumie nie wiem. Ubieraj się. No już, już. Czekaj, czekaj. Myślę w co. Ubierz się w to. No w sumie. Dobra. A, chwila. Jeszcze moja piękna koszulka, gdzie ona jest? O, może to ubiorę. Ale gdzie jest moja piękna koszulka? Potem poszukamy, chodź. Już do tej szkoły. A, tak, a gdzie jest mój telefon? A tu. No dobra, dawaj, dawaj szybko. Oj, to nie to. Piórniczek. Dwa nawet. I nasze zeszyty wszystkie. Okej.
Matko, ile my mamy tych zeszytów? Nawet nie wiedziałam. Ja też nie, spoko. Dobra, idziemy? Idziemy. Jeszcze śniadanie. Chodź, Julka, bo się spóźnimy. A tam nie spóźnimy się, nie chciałem. O! No nareszcie, ile można czekać? Dobra, raz, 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 raz. Lilka, Janek, wasze ulubione płatki i wszystkich płatki ulubione. Dobra, Lilka, Janek, piankowe. Jej, nasze ulubione! Pianeczkowe, Janek, ty siadasz tu. A przecież to są kawałki pianek. No bo to są piankowe płatki. Julka okrągłe. O, super. A Hela i Milenka te kapibarowe. Kapibarowe, też te kapibarowe! Ale nie dostaniesz na razie. Pycha, dobra, dzięki, mamo. No, chwila, chwila. No co? A, w sumie ty musisz poczekać, nie? Chwila, moje płateczki pyszne. Czemu ten stół jest taki mały? No jest, no. A nie możemy kupić większego? Nie ma ładnych dużych. No co? No to kupmy dwa. Dwa mniejsze po prostu. Dobry pomysł, ale nie. Za dużo miejsca. Ech. Dobra, ech, to jeszcze kanapki do szkoły. Jeszcze nie naszykowane. A dobra, dzisiaj nie dostajecie kanapek po prostu. Aha. No nie pytam. No jeszcze tylko piciu wasze. Ja zostawiłam w szkole ostatnio. Aha, no dobra. Dobra. To ten, kto do szkoły idzie do szkoły. A gdzie Lilka? Tu! No to Lilka idzie z nami, chodź. A ten Janek z tatą do przedszkola. Czekajcie, czekajcie, macie jeszcze kanapki. Zrobiłem szybko. Dzisiaj z sałatą. Sałatą? No, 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 no. A chwila, gdzie się... A, dobra. Sałata jej! Nie, nienawidzę sałaty. Jeszcze ostatnio lubiłaś. Serio? A to teraz nie lubię. Dzięki. Nie lubię sałaty. Dobra, idźcie. Idziemy, idziemy. O, nareszcie, nareszcie. Ech, nienawidzę poniedziałków. Boże, co tu tak głośno ta muzyka w sali plastycznej?
Hej, dziewczyny. Ej, Hela. Hej, Zosia. Miałaś mi zrobić tą bransoletkę. No, ale na razie nie mam czasu w domu. No, okej. Pa. Ale zrób mi. A, nienawidzę. No, rel. Zawsze zapominam, która to jest moja szafka. No właśnie, rel, nie? Dobra, ja mam... Co tu się dzieje? O, tak szczerze nie wiem. A u mnie? Też nie wiem. No teraz lepiej. Ty masz fajniejszą szafkę niż ja. No wiem. Masz kanapkę. A Boże, jem ją teraz. Ta, ja też. Mój bidon, masz Stanleya. Zeszyt twój. Dzięki, dzięki. Piórnik twój, to mój. Masz telefon, no i... Ech, o Boże, nie mieści mi się nic w tej szafce. Muszę sobie tutaj zrobić porządki w ogóle. Norel, norel. Dobra, tutaj na dole będzie piciu. I plecak tutaj, a tutaj pozostałości. Może? Albo nie. Czemu nie są większe te szafki? Nie wiem, muszę część rzeczy zanieść do domu. Ej, no właśnie, czemu nie są większe te szafki? Nie rozumiem tego. Ja też nie, ja też nie. Mogłyby być takie na szerokość dwóch takich? No, też by tak mogło być, no. Okej, idziemy? No idziemy. A gdzie jest ten? Zostawiłam bidon, zostawiłam bidon. Jest tu gdzieś? O, to jest zeszyt mój może? O, oddawaj mi go. Tak, to jest mój zeszyt. Dobra. Nie wiem jak wy, ale ja zjadam teraz tą kanapkę. O, mój bidon. Brzydki wiem, ale biorę. Znaczy taki średni jest, no. Czemu my jeszcze nie mamy swoich szafek? Przepraszam bardzo. Lilka, bo jesteś w pierwszej klasie. Od czwartej dostaniecie. Czemu? Ja chcę sobie pooglądać. No, ogólnie to co dostałyście z tej matmy? No, ja dwa. Aha, nie pytam.
No ja jak zwykle, czyli 3. No spoko, spoko. A ty? No ja 4+. Poprawiacie? Ja nie, ja nie. Ja tak, tak. Raczej tak. A ty? Nie, 4+ mi się nie opłaca. A no w sumie. Ej, dziewczyny! Ja wam tak zazdroszczę mega. Czego? No tego, że macie na dole, no bo liceum jakby mają lepiej. Bo mają na dole szafki i mają ich więcej. A tak to my musimy się pchać. Każdy ma jedno piętro, a nie całą szafkę, nie? Już się nie mogę doczekać, aż będę w liceum. <laughs> No, no. No, ja muszę się pchać na jednym piętrze z moimi rzeczami, nie? I tak Lilka ma gorzej. Aj, no w sumie ona w ogóle nie ma szafek. To gdzie oni zostawiają plecaki? Tu jest jej plecak. Aha. No XD. Lilka, gdzie ty łazisz sama? No. Pani Lila, tak? Z pierwszej A. No tak. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry. Po co nasza siostra? O, to wasza siostra Lila. A, pani Helena. Pani, która pięknie rysuje. Widzimy się na lekcji plastyki. I co ty dalej robisz w tej szkole sportowej? Ty powinnaś iść do artystycznej. No. Tak myślę. Albo chociaż twórz jakieś rzeczy u nas w szkole. Wiem, że już proszę mi nie zabierać okularów, bo będzie podwójna kara. Za co kara? Pani Milena, o. W sumie bez talencie. Ej, pani Nina. <laughs> Nie odzywka w ogóle, nigdy się nie odzywa, ale za to nieźle pływa. <laughs> Co wy tu robicie? Wracałyśmy ze stołówki. O, dzień dobry, pani dyrektor. O, i kolejna siostra do kompletu. Jeszcze chyba tylko brakuje waszego brata. <laughs> Skąd pani wie, że mamy brata? Skąd wiem? <laughs> Skąd wiem? W sumie nie wiem. Strzelałam. A macie brata? Tak. O matko, ile was jest. No i pani Julia. O, tiktokerka, youtuberka i wszystko po prostu. O, nagrywaczka. <laughs> Dzień dobry. No, dobrze. A nie słyszałyście jeszcze o karze swojej siostry? Nie?
A, to możesz ty się pochwalić swoim siostrzyczką Lila. No, bo tak jakby ten. Siedzieliśmy sobie na lekcji. No i to akurat było na lekcji angielskiego z panią Nadią. No i jakby my mamy tak, że jesteśmy przesadzani chłopak, dziewczyna, w sensie jedyny ten Filip siedzi sam, ale przed nami za to. A ja siedzę z najgorszym chłopakiem w klasie, Maciusiem. Ech, masakra z nim jest. No i dobra. No to teraz kto mi powie, co oznacza pet? O, ja wiem, ja wiem. Tak, Alu? Peta, peta. Co to jest peta, peta? Chyba jakiś horror w internecie. O Boże, dzieci. Ech, po prostu nie wytrzymam z wami. Wpisuję ci uwagę. Za co? Nie ma pani za co. Mam za wydziwianie nieprawidłowych słów na lekcji. Ale ja strzelałam, proszę pani. No to masz problem. Pójdę z tym do dyrektora i się poskarżę mamusi. Okej. No dobrze, to kto mi powie, co to jest pet? Proszę pani, no, skoro ta Ala wyszła, to może ten Filip mógłby usiąść ze mną. Nie, dostajesz uwagę. Nienawidzę pani Nadii. No to kto mi powie, co to jest pet? Ja wiem, proszę pani. Hmm? Pety są w Robloxie. Nie gadamy teraz o grach. Co to znaczy po polsku pet? A, tak, to trzeba było od razu mówić. Proszę pani, pet to jest zwierzak domowy. Brawo, nareszcie ktoś ten powiedział. Ty jak się nazywałaś? Klaudia. Klaudiu, dostajesz szósteczkę z pracy na lekcji, ponieważ nikt nie mógł zgadnąć, a ty mogłaś. Okej. No dobrze. Okej. To teraz. Czy ktoś mi może... Oj, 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 oj. Czy ktoś mi może powiedzieć, skoro już jesteśmy w petach, czyli zwierzakach domowych? O, proszę pani, jest taki film Zwierzaki domowe. Tak, jest taki film. Dobra, Lilko, już cicho, cicho. No to ten. Kto mi powie, jak jest pies po angielsku?
Ja wiem, ja wiem. No jak? Hot dog! <laughs> Lila, dostajesz uwagę, bo ty to powiedziałaś celowo. Nie, nie jest to hot dog, ale blisko. Więc dostajesz minusa w sumie.
Jesteś dziwna, jesteś dziwna. Pies to jest dog.
Maciek? Brawo za zwrócenie uwagi koleżance.
To wszystko przez ciebie.
Hadzia! Do dyrektora! Au!
Nienawidzę cię, Maciek.
Nie chcę. Och, nie. Ale co ty tu robisz? A ty? Idę iść do dyrektorki. No i tak to było. Pobiłaś nauczyciela? Pobiłaś nauczyciela? No. No w sumie pani Nadia do mnie dzwoniła. Ale nienawidzę. Tak, ona też jest dziwna, trzeba ją będzie zwolnić. Jupi! Ale ty zostajesz po lekcjach. I dostajesz 30 minusowych punktów. Nie, sorry, 50 minusowych punktów za pobicie nauczyciela. Oj, tak, nie ma już smutków. A ty idziesz teraz do psychologa i zostajesz tam do końca lekcji, a nawet i dłużej. Dzień dobry, jestem panią psycholog. Mam nadzieję, że ci pomogę. No to o co się stało? Pobiła nauczyciela. Pobiłaś nauczycielkę? A więc zrobić pysznej herbatki i porozmawiamy o tym, czego nie wolno w szkole. Kadzidełko, nie masz wczulenia? Nie. Proszę, napij się pysznej, zdrowiutkiej herbatuni. Dziękuję. Wow! Ziołowa. Pomocy. Ej, ta Lilka. To co, wracam do domu? Oj, nie zazdroszczę wam z tą siostrą. Dobra. Pa!